Hej, to ja L P, hej, to ja L P S Martusia. <clears throat> Dzisiaj, <clears throat> znaczy wczoraj, kupiłam sobie nowego kotka. Takiego. Powiedzcie mi proszę, jaka to jest rasa, bo ja <clears throat> nie wiem. To jest dziewczynka, nazwę ją Pętelka. <clears throat> Miała ze sobą <clears throat> taki bidon. No, no i właśnie, no tyle. Muszę tak na szybko, bo zaraz jestem u siostry w Krakowie i zaraz idziemy zwiedzać.
Tylko w jednym miejscu na ziemi można w ciągu tygodnia zobaczyć to, co najlepsze w designie.
A więc cześć.
Od awangardy po
A i jeszcze jedno, słuchajcie. Ym...
na świecie wydarzą się miasto Każdego roku przyjeżdża tu trzysta tysięcy turystów, by zobaczyć
Słuchajcie, ja teraz nie będę kręciła filmików. Jestem właśnie u siostry. A więc cześć, przypominam, to jest Pętelka, mój nowy pies. I piszcie komentarze, jaka to jest rasa. Miała ze sobą taki bidonik. Oj.
Mamy tu komodę wyłożoną typowymi dla tradycji portugalskiej malowanej
<clears throat> No, mam chrypkę trochę. No to cześć.